Dzień dobry widzowie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam historię jednego z najbardziej fascynujących i jednocześnie z punktu widzenia przyrody i człowieka kontrowersyjnych chrząszczy, który od dwa tysiące szóstego roku spędza sen z powiek koleopterologom, entomofobom i alergikom. Biedronka azjatycka, czy też biedronka arlekin, znana też pod naukową nazwą Harmonia axyridis. Czym jest? Skąd się u nas wzięła? Dlaczego jest jej tak dużo? I chyba najważniejsze pytanie, czy jest dla nas niebezpieczna? Na te i na wiele innych pytań postaram się Wam odpowiedzieć w tym materiale. Ale jak mamy gadać o biedronkach, to właśnie w Biedronkach i w Żabkach znajdziecie produkty partnera kanału, jakim jest G B S, który w tym roku stworzył darmową halloweenową grę, w której macie szansę wygrać masę nagród. Szczegóły znajdziecie w opisie i w przypiętym komentarzu, a po dobre kawki wbijajcie na G B S kropka p l, gdzie z kodem Kavusia macie dwadzieścia pięć procent zniżki na każde zamówienie. Biedronka azjatycka należy do rodziny, uwaga, tu będzie zaskoczenie, biedronkowatych, czyli Coccinellidae. Jej naturalnym domem jest Azja i stamtąd do nas przybyła, a konkretnie Azja Wschodnia i Środkowa, od Ałtaju aż po wybrzeże Oceanu Spokojnego. I przed wielu laty była wprowadzana do wielu krajów jako środek biologicznej ochrony roślin, między innymi po to, żeby zwalczać mszyce, czerwce i tak, my, ludzie, Homo sapiens, roznieśliśmy celowo, niestety, tę biedronkę po świecie. W Polsce ten gatunek pojawił się stosunkowo niedawno, bo w dwa tysiące szóstym roku został po raz pierwszy odkryty w Poznaniu. I w naszym kraju, i w Europie, i ogólnie budzi ona takie dosyć mieszane uczucia. Z jednej strony jest to gatunek drapieżny, jak każda biedronka, i skuteczny w zwalczaniu mszyc. Jednak z drugiej strony może stanowić zagrożenie dla rodzimych gatunków biedronek oraz powodować pewne niedogodności dla człowieka. Biedronki jakie są, każdy widzi. Polska fauna obejmuje przynajmniej siedemdziesiąt pięć gatunków biedronek, z czego bardzo wiele gatunków można spotkać w różnych formach barwnych i to dlatego czasami odróżnienie jednego gatunku od drugiego nastręcza tyle trudności. No i nie inaczej jest z azjatką. Jedną z najbardziej charakterystycznych cech tej biedronki jest niezwykła zmienność barw i wzorów. I na pokrywach elytralnych, czyli po prostu na pokrywach skrzydłowych, czyli na tych zesklerotyzowanych skrzydłach pierwszej pary, które chronią skrzydła drugiej pary, możemy spotkać formy czerwone z czarnymi plamkami, żółte, czarne z czerwonymi plamkami i w ogóle liczba tych plamek może wahać się od zera do dwudziestu, więc no czasami bywa ciężko z oznaczeniem. Na szczęście całokształt jest dosyć charakterystyczny, bo jest to stosunkowo duża biedronka. Długość jej ciała to jest tak od pięciu do ośmiu milimetrów i dla mnie osobiście jedną z najłatwiejszych cech do poznania, czy faktycznie mam do czynienia z arlekinem, harlekinem, czy też z biedronką azjatycką, jest ubarwienie jej przedplecza, które również jest zmienne, ale ma pewien schemat, którego można się nauczyć i dzięki któremu można poznać, że to jest właśnie to. Bardzo wielu z Was pyta się mnie też o takie dziwne granatowo-pomarańczowe robaki, które często spotykacie latem i są to larwy biedronki. Larwy poszczególnych biedronek różnią się nieco wyglądem, natomiast larwy azjatek są dość charakterystyczne na tle larw innych biedronek i są one czarno-pomarańczowe z wzorem w kształcie litery L na bokach ciała i z pomarańczowymi wyrostkami na ciele. Mamy rok dwa tysiące dwudziesty piąty, a od dwa tysiące dwudziestego Biedronka azjatycka jest już stwierdzona w całej Polsce i żyje sobie na spokojnie, jest bardzo liczna, bardzo pospolita, występuje w parkach, w ogrodach i na obszarach zurbanizowanych, w tym na obszarach dużych miast. Ale żeby nie było, że jestem gołosłowny, to wyszedłem sobie przed mój blok i zrobimy szybką rundkę wokół bloku, gdzie spróbujemy znaleźć kilka biedronek azjatyckich i pozbieramy je. To też przyda się do tego, żebyście zobaczyli, jak duża różnorodność kolorystyczna jest wśród tego gatunku. Po prostu te azjatki bywają w bardzo różnych kolorach. Nie powinienem mówić tego zdania. W każdym razie dzisiaj przepotężnie wieje, więc bardzo możliwe, że nie będziecie nic słyszeć, yy, ale też trochę nie o to chodzi. Chodzi o pokazanie, ile tego tutaj ciałatajstwa się nalazło. Przy odrobinie szczęścia znajdziemy też jakąś naszą biedronkę, może dwukropkę, bo widziałem ostatnio kilka. O, proszę bardzo, pierwsza azjatka. Cyk. To jest właśnie Harmonia axyridis, czyli azjatka. Zgarniamy ją. No, dobra. Już mi śmierdzą ręce tym takim charakterystycznym zapachem biedronkowym. O, jest kolejna. Czy tym razem... Nie, to nie azjatka, ej. To nie jest azjatka i w ogóle nie wiem, czy jest żywa. Niestety nie żywa, bo wydłubałem ją z pajęczyny. To jest nasza polska dwuplamka w odmianie czarnej, ale już niestety padnięta, mega szkoda. Ej, tragedia, jest po prostu taki wiatr. Jeszcze przed chwilą była wichura, lało. Dramat. Dobra, zobaczmy dalej. Coś powinniśmy tu jeszcze znaleźć. Jakby świeciło słońce, to one tu wszędzie będą na wierzchu. O, <laughs> bohater ostatniego odcinka tam siedzi, czyli pluskwiak, jakaś tarczówka. O, mamy to. Kolejna, y, kolejna Harmonia axyridis, tym razem w odmianie czarno-czerwonej. Zgarniamy ją. O, ledwo co odłożyłem kliszówkę. Kolejna i to jedna, druga. Dwie sztuki siedzą. Weźmy je obie. O matko, a tu ile ich siedzi? Ej, patrzcie na to. Tu siedzą dwie. Tu siedzi, a ta jest jaka? A nie, przepraszam. Ta jest nasza. To jest nasza siedmiokropka. Ale fajnie. No ale te dwie, no to są ewidentnie Azjatki. I tu w ogóle jeszcze jakieś trzecie, ale to jest jakaś mała stonka, to ona nas nie interesuje. To zgarniamy tylko to. Naszą też zgarniemy. Yy, to będzie do porównania, potem ją wypuszczę. Oho, kolejna. A to jest co? Też Azjatka, zdecydowanie. No, cyk. <laughs> Nawet jakiś pająk się jeszcze uchował przy tym zimnie, bo jest naprawdę chłodno. A on tu sobie siedzi. To jest jakiś filodromus chyba. Ta, to będzie filodromus, no. Oho, kolejna. Już widzę, tylko muszę tutaj się wspiąć. Kolejna Azjatka.
No tak sami widzicie, no jest ich dużo, bardzo dużo. O, a to w ogóle jest ciekawostka, bo tu mamy na przykład jakiegoś miernikowca, który sobie jeszcze żyje. Ledwo, bo ledwo, ale żyje. Żyjesz ty? O Jezus, ledwo, no. Zdecydowanie ledwo. Dobra, no nie ma co pajacować, wracamy, bo yy, i tak nie jest źle. W sensie jest lepiej niż myślałem, bo dosłownie ze trzy dni temu, jak przechodziłem obok tych murków, to tam siedziała praktycznie biedronka na biedronce. I było ich kilkadziesiąt. Dzisiaj minęło pięć minut, znalazłem około dziesięciu biedronek, w tym jedną naszą, w sumie dwie nasze. Nie ma to jak łapać biedronki. Więc jak sami widzicie, wystarczyło mi dosłownie pięć minut i to jeszcze w taką okropną, wietrzną pogodę i mam dziesięć sztuk biedronki azjatyckiej, gdzie w ogóle nie wysilałem się, żeby ich szukać. Wyszedłem może dziesięć metrów poza obręb mojego bloku i jest to niestety tylko wierzchołek góry lodowej. Ta biedronka aktywna jest od wiosny, tak mniej więcej od marca, aż do późnej jesieni. Na jesień, czyli właśnie tak jak mamy teraz, owady gromadzą się w dużych agregacjach, często przy elewacjach budynków i szukają miejsca do przezimowania. Wiadomo, im cieplej, tym lepiej. To jeszcze parę słów o pokarmie. Znakomitą większość diety biedronki azjatyckiej i innych biedronek stanowią mszyce i czerwce. Natomiast nie są to jedyne składniki ich diety i tutaj mamy pierwszy problem, bo oprócz tych mszyc one zżerają też jaja, larwy i poczwarki innych owadów, w tym innych biedronek. I na tym też się nie kończy, bo mogą się też zadowolić na przykład pyłkiem kwiatowym, nektarem czy chociażby owocami. Więc ich dieta jest bardzo zdywersyfikowana. I właśnie dzięki tej wszechstronności pokarmowej, dużej odporności na warunki pogodowe i możliwości adaptacji do otoczenia, Harmonia axyridis, czyli biedronka arlekin, jest bardzo skutecznym drapieżnikiem dla mszyc i czerwców i właśnie między innymi stąd jej początkowe wprowadzenie jako gatunku kontrolującego szkodniki. I takie działania mają swoje początki w roku tysiąc dziewięćset szesnastym, gdzie biedronka azjatycka została z Azji sprowadzona do Stanów Zjednoczonych. Potem wprowadzono ją do różnych innych krajów, w tym krajów europejskich. Na Ukrainę, na Białoruś, do Francji. No i finalnie trafiła też do Polski. No i wszystko by było fajnie, tylko że przez to, że ona się tak dobrze adaptuje, to ta biedronka po prostu z czasem wymknęła się spod kontroli i na nowych terenach zaczęła egzystować naturalnie i w konsekwencji się rozprzestrzeniać. No i tutaj jest kolejny problem, o którym też wspomniałem, czyli w wielu regionach ten gatunek wypiera rodzime biedronki. I tutaj chodzi zarówno o konkurencję o pożywienie, czyli biedronka azjatycka zżera mszyce, które mogły być zeżarte przez biedronkę na przykład siedmiokropkę, jak i przez kanibalizm, <laughs> myślę, że tak to można nazwać, czyli przez jedzenie larw i innych stadiów preimaginalnych innych biedronek. No i w praktyce, chociaż scenariusze są bardzo katastroficzne, czyli wymieranie rodzinnych gatunków, na razie nie potwierdziły się w pełni wszędzie, I opinia o tym jest ogólnie dość kontrowersyjna, więc może to zostawmy. Są też rzeczy mniej kontrowersyjne, jeśli chodzi o azjatki i mam tu na myśli szkodliwość azjatek dla zdrowia człowieka. Abstrahując od ugryzień, bo jak wiemy, większość chrząszczy posiada aparat gębowy gryzący i taki też posiadają biedronki. Co może skończyć się tam delikatnym uszczypnięciem jakiegoś fragmentu skóry i to może być nieprzyjemne, jeżeli to jest cieńszy fragment. Takich historii o ugryzieniach nasłuchałem się naprawdę bardzo, bardzo dużo i krążą plotki o morderczych, krwiożerczych, gryzących biedronkach. To biedronki posiadają jeszcze pewną cechę, która może wpłynąć na nasze problemy z oddychaniem i problemy skórne. I tutaj przechodzimy chyba do najciekawszego fragmentu opowieści, czyli do mechanizmów chemicznych, dzięki którym biedronka azjatycka i w ogóle inne biedronki mogą się de facto skutecznie bronić. Uwaga, będzie trudne słowo. U aposematycznie ubarwionych biedronek jednym z powszechnych sposobów ochrony jest tak zwany z angielskiego reflex bleeding, czyli w wolnym tłumaczeniu jak coś się zaniepokoi, to one krwawią. I faktycznie, jeżeli taki owad poczuje się zagrożony, to wypuszcza ze stawów udowo-goleniowych nóg krople hemolimfy, czyli takiej owadziej krwi, która to hemolimfa zawiera substancje odstraszające. Ten mechanizm występuje właśnie również u biedronki azjatki i jest dla niej bardzo, bardzo skuteczny. Tutaj mała ciekawostka, hemolimfa wydzielana w ten sposób przez owada może stanowić bardzo dużą część ciała biedronki i dla przykładu u biedronki siedmiokropki, tej naszej krajowej, to może być aż dwadzieścia procent masy owada. Rozumiecie to? Upuszczacie sobie dwadzieścia procent krwi, żeby kogoś odstraszyć. Niesamowite. I myślę, że absolutnie każdy, kto miał w rękach biedronkę i kto miał szczęście, żeby taka biedronka się na niego w cudzysłowie zesrała, bo to nie jest kupa, pewnie kojarzy bardzo charakterystyczny zapach tej wydzieliny, który jest powodowany przez alkaloidy w niej zawarte. Co więcej, te trucizny obecne są nie tylko w dorosłych chrząszczach, ale też w larwach oraz w jajach biedronek. Kolejną ciekawostką jest fakt, że nazwy poszczególnych alkaloidów odzwierciedlają naukowe nazwy gatunków lub rodzajów biedronek. I tak na przykład mamy kokcinellinę w rodzaju Coccinella, do której należy chociażby biedronka siedmiokropka, czyli Coccinella septempunctata. W ogóle nazwy naukowe biedronek są tragiczne, one są zawsze tak długie, bo zawierają ilość kropek, które mają na pokrywach. Tragedia. Dalej mamy hippodaminę i hippokasynę u rodzaju Hippodamia, propyleinę u rodzaju Propylea, myrchinę w rodzaju Myrcha i tak dalej, i tak dalej. I niektóre gatunki, tak jak na przykład biedronka dwukropka, która należy do rodzaju Adalia i która zawiera w swoim ciele, tak, zgadliście, adalinę. Ze względu na słaby potencjał odstraszający adaliny, produkuje jej o wiele więcej niż chociażby siedmiokropka, która, jak już wiemy, produkuje kokcinellinę. I te wszystkie mniej lub bardziej, zazwyczaj bardziej skomplikowane związki azotowe wymienione wyżej są syntezowane przez te chrząszcze, jednak w rodzinie biedronkowatych znane są też gatunki zdolne do przyswajania i gromadzenia w hemolimfie ciekawych związków obronnych produkowanych zarówno przez roślinę, jak i przez zwierzęta, jak chociażby mszyce. I teraz ja nie jestem chemikiem, nigdy chemii nie lubiłem, natomiast jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o tym całym mechanizmie chemicznym, który występuje u biedronek, to powstała świetna praca autorstwa pana Mainalda i Kinga, która opisuje właśnie te wszystkie alkaloidy, związki chemiczne i tutaj macie tytuł tej pracy. To teraz do tego, co was, podejrzewam, najbardziej interesuje. Czyli tak, mamy jesień i jak sami widzieliście, biedronek azjatyckich nawet w dużych miastach takich jak tu we Wrocławiu jest na potęgę. I o ile w przypadku naszego domowego zacisza tak naprawdę najlepszym sposobem na pozbycie się niechcianych lokatorów w formie biedronek azjatyckich jest po prostu uszczelnienie otworów okiennych, tak w przypadku szerszej skali testowano naprawdę różne metody, od środków owadobójczych, pułapek, mechanicznego usuwania skupisk chrząszczy, aż po wprowadzenie naturalnych parazytoidów tych biedronek. I teraz co do tych naturalnych wrogów. Tak, biedronki na terenie naszego kraju mają kilka takich gatunków. I są to bardzo niewielkie, niepozorne muchówki z rodziny zadrowatych, gdzie larwy przynajmniej czterech naszych gatunków potencjalnie zalicza się do pasożytów właśnie biedronek azjatyckich. I co więcej, niektóre z tych muchówek jako imagines potrafią też pożywiać się hemolimfą larw i poczwarek tych biedronek. No i pora na wielki finał, czyli na alergię. To, czego też niektórzy z nas się boją w stosunku do tych biedronek. To, że hemolimfa wydzielana przez biedronkę azjatycką może powodować reakcje alergiczne, wiemy tak naprawdę już od dawna. Znane są bardzo dobrze udokumentowane medycznie przypadki opisane w pracach naukowych z dwa tysiące czwartego roku, z dwa tysiące szóstego roku, dotyczących alergii oddechowych i skórnych wywołanych kontaktem z tym właśnie konkretnym gatunkiem. I co było wręcz pewne, jak tylko dziennikarze podchwycili temat, to zaczęliśmy mieć nawałnicę artykułów o inwazji krwiożerczych biedronek na Polskę. To się stało i to się nadal dzieje. Pierwsze przypadki alergii na tę biedronkę zanotowano w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym i dochodziło do nich najczęściej w warunkach domowych, gdyż, jak już wiemy, biedronki na jesień szukają ciepłego miejsca do przezimowania. Uczulenia dotyczą praktycznie wszystkich grup wiekowych, a objawy obejmują alergiczne zapalenie spojówek, astmę, pokrzywkę i obrzęk naczyniowo-ruchowy, także dosyć kiepsko. I teraz tak, jeżeli ktoś odczuł i tutaj dosłownie na swojej skórze alergię na biedronkę azjatycką, to po prostu moim zdaniem najlepiej jest unikać jak możemy kontaktu z nimi, czyli uszczelniamy okna, nie wpuszczamy tych biedronek i nie macamy, nie liżemy tych biedronek, jak wyjdziemy na dwór. Zdarza się czasami, że taka biedronka na nas wyląduje, bo przypominam, że biedronki potrafią latać, ale na to już po prostu nic nie poradzimy i w takich przypadkach no to zostaje leczenie farmakologiczne, ale unikajmy tego jak możemy. Podsumowując, wydaje mi się, że na ten moment nie ma co siać jakiejś ogólnej paniki, bo fakt jest taki, że biedronki aktualnie są stałym i niezmiennym składnikiem naszego ekosystemu i za bardzo nie mamy co z tym zrobić, tak w stu procentach. Ja bardzo liczę na to, że ten najczarniejszy scenariusz, czyli wytępienie przez arlekiny naszych rodzimych gatunków biedronek, się nie spełni, bo nadal w sezonie spotykam dość dużo siedmiokropek, dwukropek, siedemnastokropek i innych gatunków, których mamy dużo i które mają bardzo różne ilości kropek. I na ten moment, poza metodami, o których wspomniałem, to dobrze by było monitorować ten gatunek i jego rozprzestrzenianie się na terenie Polski, tak jak od dwa tysiące ósmego roku robi to Centrum Badań Ekologicznych Polskiej Akademii Nauk. Dajcie znać, czy w ogóle ten materiał Wam się jakoś przydał, czy u Was na przykład w mieście, czy u Was na obrzeżach miasta, czy na wsi występują duże ilości tych arlekinów. Z przyjemnością poczytam o tym w komentarzach. To wszystko ode mnie, dajcie znać, czy materiał Wam się podobał i widzimy się w kolejnym filmie. Hej!